Moskiewskie metro jest jednym z ostatnich bastionów ludzkości. No przynajmniej w uniwersum Metro 2033, w którym większość świata pochłonęła wojna atomowa. Ta miała miejsce w tym świecie w 2013 roku. Skala tego konfliktu była tak ogromna, że na wiele lat zmieniła świat w radioaktywne pustkowia, a ludzie, aby przetrwać, musieli znaleźć schronienie. Jednym z największych było moskiewskie metro, w którym początkowo udało się schronić około 200 tysiącom ludzi. Jednak wiemy, że 20 lat później, w roku 2033, w którym ma miejsce akcja pierwszej gry oraz powieści z tego uniwersum, ludzi w metrze pozostało zaledwie 40 tysięcy. A to oznacza, że mimo tego, że udało im się schronić przed wojną, to i tak w przeciągu 20 lat większość z nich zginęła. Ale właściwie dlaczego? Czy moskiewskie metro, uznawane przecież za jeden z największych schronów świata, nie miało zapewnić przetrwania na dłuższą metę? Co się stało z tymi wszystkimi ludźmi oraz czy ludzkość w ogóle miała szansę na przetrwanie oraz odbudowę wewnątrz systemu metra, czy całkowicie odwrotnie, była od początku skazana na powolne wymieranie? W tym filmie postaram się odpowiedzieć na te pytania, analizując najważniejsze aspekty przetrwania. A więc czy w ogóle dałoby się przetrwać w metrze w takich warunkach, jakie mają miejsce w uniwersum Metro 2033? Przekonajmy się. A zaczniemy sobie od omówienia samego moskiewskiego metra oraz jego roli jako nuklearnego bunkra, a także miejsca, w którym ludzie zmuszeni zostali żyć przez następne dziesięciolecia. Od samego początku moskiewskie metro było projektowane nie tylko jako system transportu, ale także jako jeden wielki schron. Choć pierwsze otwarte stacje nie znajdowały się na tyle głęboko, by mogły przetrwać bezpośredni atak nuklearny, tak te budowane po II wojnie światowej oraz w okresie zimnej wojny były już na to odpowiednio przygotowane. Stacje zaczęto budować coraz niżej. Te nierzadko znajdowały się na głębokości ponad 50 metrów, a najgłębiej położone znajdowały się nawet ponad 80 metrów pod ziemią. Co więcej, wiele ze stacji wyposażone zostało w systemy podtrzymywania życia, które umożliwiłyby przetrwanie takiego ataku. Na wielu stacjach zamontowano potężne, hermetyczne drzwi chroniące nie tylko przed samymi eksplozjami, ale także ich następstwami. Ponadto stacje wyposażone zostały w zaawansowane systemy wentylacji wraz z odpowiednimi filtrami powietrza, a także studnie wód gruntowych oraz zapasy na wypadek wojny, o których również słyszymy w grze oraz powieści Metro. Na zapasy składały się racje żywnościowe, zapasy wody, a także środków medycznych oraz witamin, które pozwalały przetrwać jakiś czas ludzkości, która miała schronić się w metrze na wypadek wojny.
Jak widzicie więc, przetrwanie samych ataków bombowych przez te 200 tysięcy osób, którym udało się schronić wewnątrz metra, nie było tak właściwie problemem. Prawdziwe problemy zaczynały się już po wejściu do metra, bo ono przygotowane było wyłącznie do przetrwania na krótką metę i to może być powodem, przez który większość osób nie dotrwała ostatecznie do 2033 roku. Prawdziwe problemy przyszły później i dotyczyły przede wszystkim ograniczonych zasobów żywności, ograniczonego dostępu do wody, pojawienia się groźnych chorób oraz awarii infrastruktury i problemów z wentylacją. To wszystko są problemy, przed którymi musiała stanąć ludność w świecie Metro 2033, bo w ich przypadku system metra miał być nie tymczasowym schronem na czas bombardowań, ale całym podziemnym ekosystemem gwarantującym ludziom pewien poziom samowystarczalności. Jak widać, przetrwanie w tym świecie było wyjątkowo ciężkie, dlatego szybko przestaje dziwić to, że większości ludzi się to ostatecznie nie udało. Nawet zaczynając od tak podstawowych aspektów jak zdobywanie żywności oraz wody, możemy zauważyć, z jak wieloma trudnościami wiązało się przetrwanie w tunelach metra. Zacznijmy od tego, że niezwykle ciężko byłoby nawet wyżywić te 40 tysięcy osób żyjących wewnątrz metra bez dostępu do świata zewnętrznego, a więc bez upraw roślin oraz hodowli zwierząt, a co dopiero mówić o początkowych 200 tysiącach ludzi. Po wyczerpaniu zapasów z magazynów metra ludzie musieli polegać m.in. na zasobach zdobywanych przez tak zwanych stalkerów, czyli osoby, które odważyły się wyjść z metra na zewnątrz w celu poszukiwania zapasów. Jednak tych nigdy i tak nie wystarczało, dlatego głównym źródłem pożywienia stało się to, co można było z powodzeniem wyhodować w tunelach metra. W efekcie podstawą diety mieszkańców stały się grzyby, które do swojego wzrostu nie potrzebowały światła, a dieta była uzupełniana wszystkim tym, co udało się pozyskać z hodowli świń oraz kur, które udało się sprowadzić do metra jeszcze przed zniszczeniem miasta. Grzyby hodowane były w specjalnie do tego przygotowanych fragmentach tuneli metra, rosły na specjalnie przygotowanych podłożach, a nawet na wilgotnych ścianach tuneli. Prostota hodowli oraz wytrzymałość na warunki panujące w tunelach sprawiły, że grzyby stały się podstawą diety mieszkańców. Na niektórych stacjach utrzymywano również hodowlę świń i kur, które udało się sprowadzić do metra przed bombardowaniami, jednak ich liczba była mocno ograniczona. Wieprzowina, mięso drobiu czy jajka były więc rzadkim luksusem. Częściej mieszkańcy metra żywili się chociażby mięsem szczurów, które jeszcze przed wojną były wszechobecne w tunelach. Po wojnie, na skutek mutacji wywołanych chociażby przez promieniowanie, szczury stały się większe i bardziej agresywne, co stanowiło pewne zagrożenie, ale jednocześnie sprawiło, że mimo początkowych sprzeciwów oraz obrzydzenia, szczury stały się cennym źródłem mięsa w tunelach.
To wszystko sprawiło, że dieta mieszkańców metra była niezwykle monotonna oraz przede wszystkim uboga w składniki odżywcze. Grzyby, czasem trochę wieprzowiny, ewentualnie szczurzyna. Wystarczało co prawda, aby utrzymać się przy życiu, jednak brak dostępu do świeżych warzyw i owoców bardzo szybko skutkował niedoborami witamin, w szczególności witaminy C oraz D, co prowadziło do rozwoju wielu chorób pośród mieszkańców metra, takich jak chociażby szkorbut. Przez pewien czas deficyt ten uzupełniano przedwojennymi tabletkami witaminowymi, ale ich zapasy również stale malały, dlatego wydaje mi się pewne, że niedobory żywieniowe były jednym z czynników wpływających na wysoką śmiertelność mieszkańców metra. Również podobnym wyzwaniem był dostęp do świeżej wody, bez której ludzie nie byli w stanie zbyt długo przetrwać. A przecież mówimy o świecie, w którym mimo wszystko ludzie przetrwali 20 lat w tych warunkach. W wyniku wojny atomowej wiele z wód uległo skażeniu oraz zniszczone zostały wszelkie instalacje wodociągowe dostarczające wodę do metra. Ocalonym w tym przypadku pozostało korzystanie z przecinających tunele metra wód gruntowych, które następnie były filtrowane za sprawą przedwojennych filtrów, ale też i tych prowizorycznych, wykonanych chociażby z węgla drzewnego czy piasku. Taka woda jednak na szczęście była w miarę bezpieczna do spożywania, a to za sprawą tego, że promieniowanie z zewnątrz wyemitowane przez broń atomową nie przenikało na tyle w głąb gleby, aby móc skazić źródła wód gruntowych, które nierzadko znajdowały się jeszcze głębiej niż same stacje, a więc umiejscowienie ich źródeł często przekraczało 100 metrów głębokości. Kolejnym problemem, na który początkowo ciężko było zwrócić uwagę, jest ograniczona ilość świeżego powietrza w metrze. Oczywiście samo metro posiada oryginalnie sprawny system wentylacji, jednak on musiał zostać mocno ograniczony, aby w ten sposób nie dopuścić do zassania do środka metra radioaktywnego pyłu oraz innych trujących gazów z powierzchni. Wiemy, że stacje zostały niemalże hermetycznie zamknięte, a biorąc pod uwagę, że miały one pełnić funkcję schronów, to możemy założyć, że wyposażone były w odpowiednie filtry przeciwpyłowe oraz chemiczne zaprojektowane w taki sposób, aby oczyszczać powietrze w przypadku ataku przy użyciu broni atomowej, jak i chemicznej. Jednak podobnie jak zapasy, tak i filtry mają ograniczoną żywotność. One również się zużywają, a co za tym idzie, z czasem przepuszczają coraz więcej zanieczyszczeń. To dlatego w świecie Metro 2033 filtry powietrza stały się jednym z najcenniejszych zasobów, o które walczono. Dodatkowo też na wielu stacjach wprowadzano rozwiązania mające za zadanie ograniczyć ilość zużywanego powietrza, jak chociażby zakaz bądź ograniczenie możliwości palenia ognisk na stacjach.
Jednak to było wyjątkowo trudne do wprowadzenia ze względu na kolejny z problemów, a mianowicie niedobór energii. Ta na większości stacji również była bardzo ograniczona, a jednocześnie niezbędna do funkcjonowania. Energii starano się więc nie marnować na chociażby oświetlenie, które zostało zastąpione dającym niewiele światła oświetleniem awaryjnym. Większość dostępnej energii uzyskiwanej z generatorów było przeznaczane na działanie niezbędnych urządzeń, jak wspomniane wcześniej systemy filtrujące czy pompy wód gruntowych, a także zapewnienie odpowiednich warunkach na farmach oraz w hodowlach zwierząt. Jedynie najbogatsze stacje mogły sobie pozwolić chociażby na korzystanie z konwencjonalnego oświetlenia stacji, co pokazuje, że w świecie metra występowały spore nierówności pomiędzy starającymi się przetrwać ludźmi. Ci w większości przypadków mieszkali na konkretnych stacjach, które w uniwersum przejęły rolę niemalże samodzielnych miast, które w wyniku dyplomacji czy układów handlowych łączyły się w większe grupy. Takie jak największa Hanza, będąca grupą handlową, czy ideologiczne ugrupowania w postaci Czwartej Rzeszy oraz Linii Czerwonej. W tym filmie nie będę głęboko wchodził w tematy polityczne obecne w tym świecie, jednak chcę zaznaczyć, że poziom życia potrafił się diametralnie różnić w danych ugrupowaniach, a nawet na poszczególnych stacjach. Z jednej strony w Hanzie czy w takim Polis, będącym nieformalną stolicą metra, poziom życia był zdecydowanie wyższy, a mieszkańcy mogli pozwolić sobie na odrobinę więcej luksusów, a w tym samym czasie na biedniejszych stacjach niezależnych ludzie potrafili przymierać głodem oraz zamarzać z zimna. Tak samo zdecydowaną różnicę stanowił dostęp do środków medycznych, bo choroby były kolejnym czynnikiem, który znacząco odcisnął się na liczebności populacji metra. Warunki w metrze były ekstremalnie trudne, co znacząco wpływało na zdrowie, kondycję oraz higienę ocalonych, co było powodem kolejnego z problemów, jakim okazały się choroby zakaźne. Ciasnota, brak wentylacji oraz świeżego powietrza, a także ogólne osłabienie organizmów były idealnymi warunkami do szerzenia się licznych epidemii w metrze. Już zwykła grypa czy przeziębienie mogłyby w takich warunkach zebrać śmiertelne żniwo ze względu na brak dostępu do lekarstw czy witamin. W powieści, ale i w grze pojawia się chociażby wzmianka o epidemii dżumy, która powróciła w tych trudnych warunkach oraz pochłonęła kilka stacji, czyniąc z nich początkowo strefę kwarantanny, a następnie niemalże wymarłą część metra. Gdyby nie ścisła kwarantanna, która egzekwowana była poprzez umieszczenie miotaczy ognia w tunelach prowadzących do skażonych stacji, to epidemia dżumy mogłaby zakończyć życie ludzi w podziemiach. To jasno pokazuje, że stan zdrowia ludzi w metrze to czynnik, który szybko mógł doprowadzić do wymarcia ludzi.
Historia przedstawiona w tym świecie pokazuje przede wszystkim mutanty jako główne zagrożenie, jednak pewne jest, że zdecydowaną większość z tych 200 tysięcy osób zabiły nie istoty z powierzchni, czy nawet nie sami ludzie w trakcie trwających w metrze wojen oraz konfliktów, których niestety również nie brakowało, a choroby oraz ogólne ciężkie warunki panujące wewnątrz metra. To wszystko sprawia, że średnia długość życia pod ziemią była wręcz dramatycznie niższa niż przed wojną. Słabi i chorzy umierali w pierwszych miesiącach. Większość z ocalonych nie przeżyła 20 lat. Tak właściwie to przeżyli tylko ci najbardziej odporni lub, co bardziej prawdopodobne, ci, którym zwyczajnie sprzyjało szczęście. Co prawda warunki czy dostęp do podstawowych zasobów to najważniejsze czynniki wpływające na długość życia, jednak trzeba pamiętać, że w tym samym czasie ocaleni mimo wszystko musieli liczyć się z atakami ze strony mutantów i innych agresywnych stworzeń, unikać musieli też promieniowania obecnego na powierzchni oraz na niższych stacjach metra, a także brać pod uwagę chociażby katastrofy środowiskowe, do których dojść mogło również pod ziemią, takie jak zawalenia się tuneli czy podziemne powodzie, do których również wiadomo, że dochodziło. Jak widzicie więc, w świecie metra na ludzkość czeka naprawdę sporo zagrożeń, które sprawiły, że tak mocno uszczuplała populacja ludzi, którym udało się przetrwać wojnę atomową. Ale czy przetrwanie w takim metrze byłoby w ogóle możliwe na dłuższą metę? Zapewne tak, jednak jak pokazuje nam nawet te uniwersum, cena takiego przetrwania byłaby ogromna, a ostateczna liczba ocalonych raczej znikoma. No i na koniec trzeba sobie oczywiście zdać sprawę, że przeżycie tam, wewnątrz tuneli w rzeczywistości byłoby jeszcze trudniejsze niż to, co zostało nam przedstawione chociażby w serii gier oraz książek.